Zabytkowy parowóz wraz ze składem wagonów na stacji kolejowej w Dobrej nie pojawił się, ale dziewiąty już piknik kolejowy ku naszej uciesze i widzów odbył się.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
Ze stacji kolejowej w Dobrej witają się z Państwem Józef Budacz
I Monika Antosz-Grodzicka.
Spotykamy się na dziewiątym Galicyjskim Pikniku Kolejowym i zapraszamy do oglądania naszej transmisji.
Podczas relacji rozmawialiśmy o przyszłości kolei, a także o nie tak odległej przeszłości.
Mam nadzieję, że, że te nasze imprezy, ten piknik kolejowy, no, w jakiś sposób odciśnie piętno na tym, co się będzie działo tutaj w przyszłości, bo...
Dzięki naszym archiwalnym materiałom, a także tym, które zostały przygotowane z myślą o kolejowym wydarzeniu, mogliście Państwo uczestniczyć razem z nami.
Później jak my się przenieśli do, do Chabówki, to nas kilku jakby się zmieniali, to tam szli, to już albo we dwóch, we trzech i idziemy do Chabówki.
Jeżeli chodzi o szarlotkę, jest ona zrobiona na kruchym cieście. Jabłka są lekko podsmażone, doprawione cynamonem.
Można coś przewidywać na temat tego, czy te pociągi retro po modernizacji będą tutaj jeździć?
Znaczy przede wszystkim skupiłbym się na tym, że w tym roku oczywiście będziemy żegnać tą linię, no, ten, ten fragment, fragment linii sto cztery, czyli Nowy Sącz-Chabówka w ramach kolejnej edycji Małopolskie Szlaki Turystyki Kolejowej. Natomiast w późniejszych latach nie wiemy. Wiemy jedno, że jeżeli faktycznie modernizacja dobiegnie końca, czyli linia zostanie przystosowana do podróży, do pociągów szyb, szybkiej, szybkich prędkości, no to składy retro mogą być troszeczkę problemem.
No właśnie, żałujemy też, że tego nie ma sympatycznego parowozu, bo on ze składem na pewno by tu furorę zrobił.
Otóż to.
Pewnie nami by się nikt, pani Marysiu, nie zajmował.
Myślę, że zdecydowanie tak byłoby. Zresztą cały czas tutaj wszyscy, wszyscy dopytują.
dopytują. Tak.
Nie zabrakło również występów zespołów regionalnych. Zagrali Skrzydlanie, Jurkowianie i orkiestra Dęta z Dobrej.
Chcę biec do ludzi,
A turystyczne wydarzenie rozbrzmiewało w dźwiękach zespołu Zośka C-dur. Oczywiście udało nam się pobić rekord we wspólnym odśpiewaniu piosenki kolejowej.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Proszę bardzo, jaka lokomotywa z ciupagą. Tego nie przewidział autor tej piosenki. Bardzo dziękuję, ruch sceniczny był, była piosenka, rekord został ustanowiony, proszę Państwa, jak co roku wygraliśmy. Także bardzo Wam dziękuję. Brawa dla wszystkich i dla tych, co nas obserwowali też. Na razie.
Cieszymy się, że tak licznie uczestniczyliście w naszej transmisji, którą zobaczyło ponad osiem tysięcy widzów.
Bardzo dziękuję. Taka mała głupatka każdemu się przyda, prawda?
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.